Witam Was bardzo serdecznie w tym codziennym dzieleniu. Dzisiaj mamy przepiękną uroczystość, jedna z moich ulubionych uroczystości, Najświętszego Serca Pana Jezusa. I dotyka mnie czwarty werset jedenastego rozdziału Ozeasza. Ten werset czytamy w pierwszym czytaniu dzisiaj w liturgii. Pociągnąłem ich więzami ludzkimi, a były to więzy miłości. I dalej Bóg mówi przez proroka Ozeasza, że przytula nas, podnosi do policzka i przytula tak jak niemowlę. I w tym obrazie oraz w tej dzisiejszej uroczystości odczytuję, że Jezus nas naprawdę kocha i ukochał nas już od maleńkości. Nagrywam ten filmik dzień przed uroczystością. Jestem świeżo po procesji na zakończenie oktawy Bożego Ciała w czwartek. I dotyka mnie to, że żyjemy w Kościele, czcimy wspólnie serce Jezusa, które na wszelkie sposoby pokazuje nam swoją miłość we wspólnocie Kościoła. Kościół nas wychowuje w wierze, wykształca w nas te duchowe skrzydła, ale jest z nami, można powiedzieć, od poczęcia aż do naturalnej śmierci. Jest z nami Kościół od kołyski, od momentu chrztu, kiedy przyjmuje nas w bramy Kościoła, do momentu Salve Regina nad naszą trumną, na naszym pogrzebie, na pogrzebie każdego z nas. Każdego z nas to spotka. Jezus tak nas ukochał, że zostawił nam siebie w Eucharystii, ale zostawił nam siebie również w różnych znakach. Dzisiejsza uroczystość yy, jest związana z objawieniem miłości, znaku miłości serca Pana Jezusa świętej Małgorzacie Marii Alacoque. Jezus tak sobie wybiera, że przez te proste nasze znaki chce nam pokazać miłość. I tym znakiem jest dzisiaj Jego serce. Znakiem Jego miłości jest przebywanie w Eucharystii, w chlebie, w winie. Znakiem Jego miłości jest oczywiście krzyż. Ale znakiem miłości też jest właśnie Jego serce.
Dla wielu z nas jest to wzór wszelkich cnót, bo to właśnie w sercu jest siedziba nie tylko uczuć, ale też według Biblii naszych decyzji, naszych myśli, naszych wyborów. Tam jest to źródło. Jezus przez to bijące serce, konające swoje serce chce powiedzieć do ciebie, bracie, siostro, do każdego z nas, także do mnie, że w tym ludzkim znaku, który przyjął, w tym sercu, chce pokazać, że to serce bije no po prostu dla każdego z nas. Nie wiem, czy wiecie, ale bodajże w litanii do Najświętszego Serca Pana Jezusa jest trzydzieści trzy wezwania. I w tych wezwaniach jest pokazane są różne cnoty serca Jezusowego, cnoty po prostu Jezusa. To też przedziwne i przepiękne, że nawet w takich znakach prostych Kościół chce nam pokazać, że po prostu Jezus nas kocha. I dzisiaj aktem strzelistym niech będzie, wybierz sobie jakiś, jakieś wezwanie z litanii do serca Pana Jezusa i powtarzaj sobie w ciągu dnia. Ja może podejmuję dzisiaj serce Jezusa, gorejące ognisko miłości, zmiłuj się nad nami. A w komentarzu napisz może, co jest takim przykładem oddawania czci sercu Pana Jezusa w Twoim domu, w Twojej rodzinie. Może obraz serca Pana Jezusa, który wisi. Może to, że oddaliście się jako rodzina sercu Bożemu. Może to, że masz nabożeństwo szczególne do serca Pana Jezusa. A może to, że odprawiasz pierwsze piątki, to jest też znak Twojej miłości do Jezusa. Może to, że komuś powiedziałeś o miłości serca Bożego w swoim świadectwie w czasie ewangelizacji. I oczywiście pomódlmy się, jak zobaczyliście już pewnie w południe modlimy się w Duchu Świętym, do Ducha Świętego, więc zapraszam Cię, abyśmy się teraz pomodlili do Ducha Świętego w tę uroczystość. Duchu Święty, dziękuję Ci za to, że Jezus ukazuje nam swoją miłość w przebitym, konającym sercu. Dziękuję Ci, Duchu Święty, za to, że z przebitego boku na Chrystusa na krzyżu wypływa krew i woda, jako wyraz też y, miłości do każdego z nas i jako zapowiedź sakramentów chrztu i Eucharystii. Dziękuję Ci, Duchu Święty, że wylewasz się z przebitego serca Jezusowego. Dziękuję Ci, Duchu Święty, że podprowadzasz nasz, tes, nasz też do serca Jezusowego. I proszę Cię, Duchu Święty, o jeszcze większą cześć z naszej strony do Jezusa. I prowadź nas w uwielbieniu serca Jezusa, bo przez to serce Jezus pokazuje nam, jak bardzo nas kocha. Amen.
Moi drodzy, moi mili, moi, moi kochani, dziękuję Wam za to spotkanie dzisiejsze przy Słowie. Uczcijmy serce Jezusa tak, jak potrafimy. Może udaj się na Eucharystię dzisiaj, a jak nie, to odmów litanię. Powtarzaj jakieś wezwanie z litanii dzisiaj. Ci, którzy obserwują mnie na moim kanale YouTube'owym, Jakub Bartkowiak, to pewnie wiedzą, a ci, którzy są na S M S z Nieba T V, to chciałbym Was poinformować, czy też przypomnieć, że prowadzę też modlitwę wstawienniczą przez telefon. Numer telefonu do modlitwy wstawienniczej znajdziecie w opisie tego filmu, jak rozwiniecie sobie opis filmu. I możecie dzwonić według godzin, które są wskazane na stronie internetowej. Link do mojej strony internetowej też również znajdziecie pod spodem w opisie. Dzisiaj mam dyżur modlitwy wieczorem od godziny dziewiętnastej do dwudziestej pierwszej. Po prostu modlę się spontanicznie przez telefon. Słuchamy razem, co Bóg mówi w danej sytuacji. Pewnie większość z Was wie już, na czym polega modlitwa wstawiennicza. Po prostu wstawiam się za różnym, w różnych Waszych problemach, sprawach, sytuacjach. I nie tylko chodzi o zdrowie, nie tylko chodzi o trudne sytuacje w rodzinie, ale w ogóle mm, z różnymi ludzie dzwonią intencjami. Zapraszam Cię, jeżeli masz taką potrzebę, to sprawdź kalendarz modlitwy na mojej stronie internetowej. Jeżeli chcesz, to możesz nawet dzisiaj wieczorem zadzwonić, na chociaż na chwilę. No i trzymajmy się Jezusa i świętujmy. Świętujmy dzisiaj piękną uroczystość Najświętszego Serca Pana Jezusa. Do zobaczenia jutro, a wieczorem zapraszam Was na Słowo Krzysia i rano jutro na Słowo księdza Rafała. Do zobaczenia z Panem Bogiem.